Mam bardzo dużą chrapkę na FNAFa, a już jutro Halloween. To chyba wiecie, co to oznacza? Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Osa, to jest The Joy of Creation Halloween Edition. Tak, dokładnie. Nie mam co w sumie nagrać na Halloween, szukałem tysiące gier na, na Game Jolcie, w ogóle duże, nawet Slendytubbies, ale żadna wersja nie była straszna. No i tak sobie FNAF. I wpadłem na Joy of Creation, uwaga, Halloween Edition, co mnie bardzo zaskoczyło, że coś takiego. No to i lecimy play. Lecimy z naszym horrorkiem. O, to będzie dobre. Nigdy nie grałem w Joy of Creation, tylko oglądałem i to główną fabułę. Że ona dzwoni. Ktoś śmie do mnie dzwonić. Halo.
Uh, hello?
Hello there. I see you're in quite the trouble.
Halo? Dobra, ustawienia są takie, jakie chciałem.
Who is this?
Who I am is not the problem now.
Ktoś śmie do mnie dzwonić.
The problem is that you are currently in a cat and mouse game.
No on mówi, że nie jesteśmy jego problemem, tylko coś jest jego i...
What, what are you...
Listen closely.
Czego on chce?
The complex you're currently in is like an anchor to the dead.
Czemu jesteśmy we FNAFie trzy?
While it still remains standing, it keeps enraged spirits inside it. You have to destroy the complex.
And how would I do that?
Find and destroy the weakened pipes around the place. Try using a blunt weapon, such as a hammer, to break the pipes open.
O, biuro.
The flammable gas will be released, then get back to the entrance of the building and light it up with a lighter.
But...
Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. And he doesn't like, uh, <clears throat> visitors.
Who?
Who he is is not the issue. What he will do to you if he catches you. If you just happen to run into him, don't run or shine your light at him. Hide as fast as you can and either wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone.
Wouldn't I kill myself by blowing this place up? Who is he, and, and how do you know all this?
Oh, let's just say I have some, uh, history with the place.
What is that? <sighs> Damn it.
Mhm. Znajdź młotek. Dobra, no to tak, facet do nas zadzwonił, to chyba był Purple Guy. Z tego co jak mi wiadomo. Naszym zadaniem jest zniszczyć... Sześć... O! O! Takiego spotkania to się jeszcze nie spodziewałem.
Uh, hello?
Dobra. O, coś zrobiłem.
Hello there. I see you're in quite the trouble.
Who is this?
Dobra, czyli naszym...
Who I am is not the problem now.
Jak już słuchajcie, naszym, naszym jest znaleźć młotek, czy tam coś innego i
The problem is that you are currently in a cat and mouse game.
What, what are you...
zniszczyć to miejsce.
Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor to the Dead.
Gdzie ja tu znajdę młotek?
While it still remains standing, it keeps enraged spirits inside it.
Tu jest, tu jest rura. On chyba stamtąd przychodzi. Z tych drzwi głównych.
You have to destroy the complex.
And how would I do that?
Nie, tu nie ma żadnych drzwi. Jak on tu?
Find and destroy the weakened pipes around the place. Try using a blunt weapon, such as a hammer, to break the pipes open.
Tu jest jakiś młotek?
The flammable gas will be released.
Ale skąd ja mam wziąć młotek?
Then get back to the entrance of the building and light it up with a lighter.
But... but...
Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there. And he doesn't like, uh, <clears throat> visitors.
Młotek trzeba.
Who?
Who he is is not the issue. What he will do to you if he catches you. If you just happen to run into him, don't run or shine your light at him.
Młotek muszę znaleźć.
Hide as fast as you can and either wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone.
Wouldn't I kill myself by blowing this place up?
Ale skąd ja przyszedłem?
Who is he, and, and how do you know all this?
Oh, let's just say I have some, uh, history with the place.
Tu jest może jakiś młotek?
What is that? <sighs> Damn it.
Dobra. A, dobra, zniszczyliśmy już. Halo? Dobra, mamy młotek. Musimy teraz zniszczyć rury. Kurde, nie mogę. Trzeba się pewnie chować. Najlepsze jest to, że nie mogę strzelić piosenki, mimo że mogę. Mamy dwie rury. Trzy rury. Jeszcze tylko trzy rury i normalnie. Widzieliście to? Jezu, ale się zlękłem. Myślałem, że on tu nie przychodzi. A tu takie jaja. <laughs> Dobrze, jeszcze raz. Halo? Panie Gro! Proszę się zamknąć. Dobra, sześć rur. Coś się tak gra zaczęła przycinać. Nie wiem dlaczego. Halo, panie Gierko, proszę, proszę się uspokoić. Teraz gdzie ja znalazłem młotek? Tu?
O, gdzieś weszłem. W telewizor weszłem. Ja nie mam młotka. O, jest Springtrap tu, patrzcie. Poszedł se sobie. On idzie jak taki starszy pan, nie? Zauważyliście to? Przepraszam, że tak siedzę w jednym miejscu, ale chcę go tu przywołać, żeby... Nie wiem, gdzie jest młotek. Kurde, ile tak razy jeszcze będę musiał kliknąć w to? Nie wiem, czemu ta gra przycina. Przepraszam bardzo serdecznie, to chyba wina mojej karty graficznej. Ciekawe, czy on tu przyjdzie. Jest i młotek. Dobra. Biegnij, stary. Na razie go jeszcze nie spotkałem. Wolę go na razie nie spotykać. Gdzie on jest? Tu mamy trzecią rurę. Więc tu będziemy na razie spokojni. Mm, nigdzie go nie widać. A gdzie on jest? Słychać go, ale nigdzie go nie widać. Nie wiem, czy w biurze nie jest. Słychać go, ale nie widać go. Nigdzie, nigdzie, kompletnie nigdzie. Niszczyć tą trzecią rurę, bo nie wiem. Zwalimy go koło biura. O kurde.
O Boże! Ja go nawet nie zauważyłem. Jak on cicho chodzi w ogóle. Dobra, ale spokojnie. Jeszcze nam się uda raz to zrobić. Może. Zobaczymy. Czy moje fałdy na to pozwolą? No szybciej. Co za głupia gra. Jeszcze ostatnią próbę zrobimy, bo mam dzisiaj mało czasu. Tak właściwie na to wszystko. Poczekajmy. Znowu, znowu jakieś problemy. Ta gra. Młotek trzeba znaleźć. Młotek! Tu był ostatnio młotek, ale już go nie ma. Przepraszam bardzo serdecznie za te lagi, ale chyba muszę zmienić kartę graficzną. O Boże! Nie, dobra, nie. To, to nie na moje nerwy. Ja go kompletnie nie słyszę. Ja go słyszę tylko jak on jest przy mnie, od razu przy mnie jest tu, tuż, tuż, nie? To wtedy go słychać. To był... To był Joy of Creation Halloween Edition. Mam nadzieję, że taki film na Halloween wam się spodobał. Niestety nie miałem innego, bo dużo jest tych horrorów na YouTubie, a nie wiem, jak to będzie chodzić. Znaczy na GameJolcie. To był fajny horrorek, a ja byłem ostry. Yo!